Czytają uczestnicy dyskusyjnego klubu Książki w Magdalence, działającego przy Gminnej Bibliotece Publicznej w Lesznowoli. Świteś, ballada do Michała Wereszczaki. Ktokolwiek będziesz w nowogródkiej stronie, do Płużyn ciemnego boru wjechawszy, pomnij zatrzymać twoje konie, by się przypatrzyć jezioru. Świteś tam jasne rozprzestrzenia łona, wielkiego kształcie obwodu, gęstą po bokach puszczą oczerniona, a gładka jak szyba lodu. Jeżeli nocną przybliżysz się dobą i zwrócisz ku wodom lice, gwiazdy nad tobą i gwiazdy pod tobą, i dwa obaczysz księżyce. Niepewny, czyli szklanna spod twej stopy pod niebo idzie równina czyli też niebo swoje szklanne stropy, aż do nóg twoich ugina. Gdy oko brzegów przeciwnych nie sięga, dna nie odróżnia od szczytu, zdajesz się wisieć w środku niebokręga w jakiejś odchłani błękitu. Tak w noc pogodna, jeśli służy pora, wzrok się przyjemnie łudzi. Lecz żeby w noc jechać do jeziora, Trzeba być najśmiesznym z ludzi, Bo jakie szatan wyprawia tam harce, Jakie się larwy szamocą. Drżę cały, kiedy bają o tym starce I strach wspominać przed nocą. Nieraz wśród wody gwar, jakoby w mieście, Ogień i dym bucha gęsty, I zgiełk walczących, i brzaski niewieście, I dzwonów gwałt, i zbrój chrzęsty. Nagle dym spada, was się uśmierza, Na brzegach tylko szum jodły, Woda gadanie cichego, pacierza i dziewic, żałosne modły. Co to ma znaczyć? Różnie, różnie plotą. Cóż, kiedy nie był nikt na dnie, Biegają wieści pomiędzy prostotą, Lecz któż z nich prawdę odgadnie. Pan na półżynach, którego pradziady były świtezi dziedzice, z dawna przemyślał i zasięgał rady, jak zbadać te tajemnice. Kazał przybory w pobliskim robić mieście i wielkie sypały wydatki. Związano niewód, głęboki stóp dwieście, budują czółny i statki. Ja ostrzegałem, że w tak wielkim dziele dobrze kto z Bogiem poczyna. Dano więc na mszą w niejednym kościele i ksiądz przyjechał z Cyryna. Stanął na brzegu, ubrał się w ornaty, przeżegnał, pracę pokropił. Pan daje hasło, odbijają baty. Niewód się z szumem zatopił. Topi się pławki na dół, z sobą spycha. Tak przepaść wody głęboka. Prężą się liny, niewód idzie z cicha. Pewnie nie złowią ni oka. Na brzeg oboje wyjęto już skrzydło. Ciągnął ostatek więcierzy. Powiem, że jakie złowiono straszydło, choć powiem, nikt nie uwierzy. Powiem jednakże, nie straszydło wcale Żywa kobieta w niewodzie. Twarz miała jasną, usta jak korale, włos biały skąpany w wodzie. Do brzegu dąży, a gdy jedni z trwogi na miejscu stanęli głazem, drudzy zwracają ku ucieczce nogi, łagodnym rzeczy wyrazem. Młodzieńcy, wiecie, że tutaj bezkarnie. Dotąd nikt statku nie spuści. Każdego śmiałka jezioro zagarnie do nieprzebrnionych czeluści. I ty, zuchwały, i twoja gromada, Wraz byście poszli w głębinie. Lecz że to kraj był Twojego pradziada, że w tobie nasza krew płynie. Choć godna kary jest ciekawość pusta, Lecz żeście z Bogiem poczęli, Bóg wam przez moje opowiada usta. Dzieje tej cudnej topieli. Na miejscach, które dziś piaskiem zaniosło. Gdzie car i czcina zarasta, Po których teraz wasze biega wiosło, Stał okrąg pięknego miasta. Świteś i w sławne orężem ramiona, I w kraśne twarze bogata, Niegdyś od książąt Tuchanów rządzona, Witnęła przez długie lata. Niećmił widoku ten ostęp ponury, Przez żyzne wskroś okolice Widać stąd było nowogródzkie mury, Litwy naówczas w stolicy. raz niespodzianie obleg tam Mędoga, potężnym wojskiem, car z Rusi. Na całą Litwę wielka padła trwoga, że Mendog poddać się musi. Nim ściągnął wojsko z odległej granicy, do ojca mego napisze Tuchanie, w tobie obrona stolicy, spiesz, zwołaj twe towarzysze. Skoro przeczytał Tuchan list książęcej i wydał rozkaz do wojny, Stanęło zaraz mężów pięć tysięcy, a każdy konny i zbrojny. Uderza w trąbę, rusza młodź. Już w bramie błyska tuchana, proporzec, lecz Tuchan stanie i ręce załamie. I znowu jedzie na dworzec i mówi do mnie. Jaż własnych mieszkańców dla obcej zgubię od sieczy, wszak wiesz, że świteś nie ma innych szańców prócz naszych piersi i mieczy. Jeśli rozdzielę szczupłe wojsko moje krewnemu nie dam obrony. A jeśli wszyscy pociągniem naboje, jak będą córy i żony? Ojcze, odpowiem, lękasz się niewcześnie. Idź, kiedy sława cię woła, Bóg nas obroni. Dziś nad miastem weśni widziałam jego anioła. Okrążył świte śmiecza błyskawicą i nakrył złotymi pióry i rzekł mi, póki męże za granicą, ja bronię żony i córy. Usłuchał Tuchan i za wojskiem goni, Lecz gdy noc spadła ponura, Słychać gwar z dala, szczęk i tętent koni I zewsząd straszny wrzask Ura! Zagrzmią tarany, Padły bram ostatki, Zewsząd pocisków grat leci, Biegną na dworzec starce, Nędzne matki, Dziewice i drobne dzieci Gwałtu! Wołają Zamykajcie bramę! Tuż, tuż za nami luźwali. Ach, zginmy lepiej, zabijmy się same. Śmierć nas od hańby ocali. Natychmiast wściekłość bierze miejsce strachu. Miecą bogactwa na stosy. Przynoszą żagwie i płomień do gmachu. I krzyczą strasznymi głosy. Przeklęty, Przeklęty będzie, kto się nie domije. Broniłam, lecz próżny opór. Klęczą, na progach wyciągają szyje, a drugie przynoszą topór. Gotowa zbrodnia, czyli wezwać hordy i prodłe przyjąć kajdany, czy bezbożnymi wytępić się mordy. Panie, zawołam, nad pany, jeśli nie możemy ujść nieprzyjaciela, o śmierć błagamy u ciebie. Niechaj nas lepiej twój piorun wystrzela. Lub żywych ziemia pogrzebie. Wtem jakaś białość nagle mię otoczy. Dzień zda się spędzać noc ciemną. Spuszczam ku ziemi przerażone oczy, już ziemi nie ma pode mną. Takeśmy uszły z hańbienia i rzezi. Widzisz to ziele dokoła? To są małżonki i córki świtezi, które Bóg przemienił w zioła. Białawym kwieciem, jak białe motylki, Unoszą się nad topielą. List ich zielony, jak jodłowe szpilki, Kiedy je śniegi pobielą. Za życia, cnoty niewinnej obrazy, Jej barwę mają po zgonie. W ukryciu żyją i nie cierpią skazy. Śmiertelne nie tkną ich dłonie. Doświadczył tego car i ruska zgraja. Gdy piękne ujrzawszy kwiecie Ten rwie i szyszak stalony umaja, Ten wianki na skronie plecie, Kto tylko ściągnął do głębini ramię, Tak straszna jest kwiatów władza, Że go natychmiast choroba wyłamie I śmierć gwałtowna ugadza. Choć czas te dzieje wymazał z pamięci, Pozostał sam odgłos kary, Dotąd w swych baśniach prostota go święci I kwiaty nazywa cary. To mówiąc pani, zwolna się oddala, Topią się statki i sieci, Szum słychać w puszczy, poburzona fala, Z łoskotem na brzegi leci. Jezioro do dna pękło na kształt rowu, Lecz próżno za nią wzrok goni, wpadła i falą nakryła się znowu, I więcej nie słychać o niej.